Hi to all! Today I want to present you the Ford Ranger Raptor dwa tysiące dwadzieścia jeden, czyli samochód, który jest z kategorii tych, które kocham najbardziej. Jest duży, ciężki, jeszcze jest czarny, agresywny. I jest to auto z kategorii tych, które kupujemy tylko i wyłącznie sercem, a rozumem odrobinkę. Zapraszam! Na początku zobaczcie stylistykę przedniej części naszego nowego Rangera Raptora. Tu widzimy kilka zmian Raptor versus normalny Ranger. Na przykład przedni grill, wielki napis Ford, strukturalny plastik, świetnie wygląda, sami przyznajcie, a także lampy LEDowe z ciemnymi wnętrzami. Lampy są w pełni LEDowe, mają tylko kierunkowskazy oparte na żarówce. Idziemy dalej, widzimy również ciekawy przedni zderzak, bardzo muskularny, bardzo agresywny, a także takie tu srebrne wykończenie w dolnej części oraz pod silnikiem, sami spójrzcie, jest wielka stalowa płyta, która chroni silnik, skrzynię biegu, a także zbiornik paliwa, czyli samochód, który jest stworzony, by go, by go męczyć.
Sprawdź stronę doradca samochodowy kropka p l, gdzie pomogę Ci w zakupie samochodu osobowego, dostawczego, również w finansowaniu, a także w zakupie samochodu używanego. Zapraszam!
A teraz zobaczmy serce zamontowane w naszym Raptorze. W wersji po faceliftingu już nie ma V sześć diesla. W tej chwili jest rzędowa czwórka diesel, oczywiście dwulitrowy, ale biturbo, który wykrzesa moc dwustu trzynastu koni mechanicznych, a także pięciuset niutonometrów. A to wszystko napędza cztery koła dzięki przekładni automatycznej, moi drodzy, dziesięciostopniowej. No i zobaczmy jeszcze na linię boczną naszego amerykańsko-europejskiego pick-upa. Tu widzimy także kilka zmian pod kątem samej jakby jego stylistyki oraz budowy nadwozia. Raptor versus normalny Ranger, chociażby szersze nadkola, które w tym przypadku skrywają olbrzymie koła. Są to felgi siedemnaście cali, polakierowane w czarny mat, a na nich są opony typu all-terrain o profilu siedemdziesiąt. Również kilka dokładek stylistycznych na nadkolach, błotnikach oraz na lusterkach z takiego fajnego szarego plastiku. Lusterka są olbrzymie oraz nowością jest także dostęp bezkluczykowy w wersji po faceliftingu. U nas podwójna kabina z ciemnymi szybami w tylnej części, a także wielkie progi przez całą kabinę, które mają Wam ułatwić zajęcie miejsca za kierownicą, a progi są bardzo, bardzo wytrzymałe, spokojnie wytrzymują każdą europejską tuszę.
I teraz kilka właściwości terenowych właśnie wersji Raptor. Przede wszystkim brodzenie. Tu jest oczywiście większe i wynosi ono osiemset pięćdziesiąt milimetrów, czyli możemy go topić naprawdę dosyć wysoko. Również prześwit wynoszący dwieście osiemdziesiąt jeden milimetrów, a także długość całkowita pojazdu wynosząca pięć tysięcy trzysta sześćdziesiąt trzy milimetry. Raptor jest również szerszy i jego szerokość wynosi dwa tysiące sto osiemdziesiąt milimetrów, a także sam rozstaw osi w tej chwili wynosi trzy tysiące dwieście dwadzieścia milimetrów. Na koniec zobaczmy jeszcze tył. Klasyczny pick-up, oczywiście wielka klapa, centralne logo Forda, pod spodem kamera, a także napis Ranger Raptor wykończony takim tu fajnym ciemnym lakierem. Pionowe lampy zamontowane po bokach, a także masywny i oczywiście wielki tylny zderzak, który jest wykończony strukturalnym plastikiem z czujnikami parkowania. Po nim możemy spokojnie deptać, możemy go katować, męczyć drzewem, jakimiś wszystkimi, co potrzebujecie. I on ma to wszystko wytrzymać, bo taki jest ten samochód. Również widzimy dwa wielkie ucha po prawej, po lewej stronie, abyście mogli kogoś wyciągać z tarapatów, a także wielki również hak, który jest demontowalny i w wersji Raptor macie możliwość holowania przyczepy o masie do dwóch i pół tony, a w normalnym Rangerze aż do trzech i pół tony. No i teraz miejsce najważniejsze to oczywiście paka załadunkowa. Klasycznie jak to w pick-upie, otwieramy sobie burtę i na samą burtę dostajemy się albo skacząc, albo oczywiście siadając sobie. I tu macie bardzo wygodną ławkę z dwoma cup holderami na romantyczny wieczór. W naszej wersji również zamontowana jest roletka Mountain Top, którą aby sobie zwinąć, musimy ją pociągnąć, wcisnąć przycisk i dopiero zwija się do końca. A teraz wchodzimy na górę i sami zobaczcie pod kątem elementów praktycznych. Mamy tak, gniazdko dwanaście wolt, które jest specjalnie uszczelnione, a także haki z prawej, z lewej strony do mocowania ładunku. Sama roletka nie jest szczelna, więc deszczowe dni tu jest troszeczkę mokro na pace. Są również, jak widzimy, relingi do mocowania, nie wiem, rowerów, nart i tak dalej. Cała przestrzeń załadunkowa jest wykończona takim fajnym, twardym tutaj tworzywem, odpornym na zarysowania. Szerokość skrzyni załadunkowej to tysiąc pięćset sześćdziesiąt milimetrów. Szerokość między nadkolami to tysiąc sto trzydzieści dziewięć, a także ładowność wynosząca sześćset dwadzieścia kilogramów. D M C całego pojazdu to trzy tysiące sto trzydzieści kilogramów. To co? Zapraszam Was do wnętrza, ale jeszcze musimy pozamykać pakę, czyli najpierw zaciągamy roletkę, idziemy. I jak zawsze fotel najważniejszy to fotel kierowca, w szczególności w Raptorze. Tu widzimy fotele typowo amerykańsko-europejskie, czyli wygodne fotele, w szczególności w długą trasę, które spokojnie pomieszczą nawet jakąś tam szerszą pupę, a także trzymają całkiem dobrze Wasze schabiki w zakrętach. Wykończone są ekoskórą oraz taką tutaj alkantarką, albo czymś, co wygląda jak alkantara. Są oczywiście regulowane elektrycznie w kilku płaszczyznach po amerykańsku. Mamy także bardzo fajną kierownicę właśnie z Ford Performance, czyli ma na górze zamontowany taki fajny pasek czerwony wskazujący Wam górne położenie koła kierownicy jak w Focusie R S-ie, a także wykończona z niebieską nicią. Skórzana, bardzo mięsista, bardzo fajnie się trzyma, w szczególności w takich szybszych zakrętach, a czy zakrętach, bardziej takich szybszych leśnych ścieżkach.
Jest również multifunkcja na sterowanie tempomatem, komputerem pokładowym oraz multimediami. A pod nią zamontowane wielkie łopatki od zmiany biegów. Zegary, które są analogowe i czytelne, mają kolorowy ekran pomiędzy nimi, a na tym ekranie wszystkie informacje z komputera pokładowego, z nawigacji, a także wielu ustawień pojazdu właśnie z poziomu tego kolorowego ekranu. Stacja multimedialna zamontowana z konsoli centralnej i jest ona typowo fordowska, czyli ma taką grafikę trochę jak z bankomatu, natomiast obsługa Apple CarPlay, a także Android Auto, wielkie kafelki, abyście mogli trafić w poszczególne funkcje stacji multimedialnej, z, jego, z jej poziomu ustawienia radia, multimediów, ustawienia pojazdu, a także klimatyzacji. Poniżej ekranu zamontowany jest również panel do obsługi klimatyzacji. Jest bardzo intuicyjny, są wielkie klawisze, wszystko to jest po prostu proste, prawie że po amerykańsku. Konsola centralna. Widzimy wielki lewarek od zmiany biegów, dwa gniazdka dwanaście woltów, dwa gniazdka U S B, sporą półkę na smartfon, sterowanie napędami, a także dwa cup holdery oraz podłokietnik skrywający podwójny schowek. Deska rozdzielcza, wykończona z fajnych tworzyw, sami spójrzcie, w górnej części jako skóra z niebieską nicią, bardzo to fajnie wygląda, jest to bardzo przyjemne w dotyku, a dolna część to twardy plastik, ale bardzo solidnie spasowany. Wykończenie boczków drzwi, tu widzimy wszędzie twardy plastik, natomiast tam gdzie jest łokieć, na łokciu widzimy taką również miękką ekokrowę. Spore kieszenie oczywiście mieszczące wielką amerykańską kolę. Kolejnym akcentem sportowym jest także czarna podsufitka oraz czarne daszki dla Was, piękne panie, z podświetleniem. No i z tyłu pod kątem miejsca na stopy jest ok, na kolana jest tak, rzekłbym, akurat. Nad głową tu spokojnie jeszcze pięć palców wolnej przestrzeni. Tylna kanapa spokojnie dla dwóch dorosłych osób, dla trzech może być tutaj ciasno pod kątem tego miejsca środkowego. I no dalej widzimy tu również fajne wykończenie samej kanapy, podobnie jak przednich foteli, czyli skóra, a także taki materiał typu Alcantara oraz niebieska nić charakterystyczna właśnie dla Ford Performance. Pod kątem schowków, kieszenie w drzwiach mamy również składany podłokietnik, a w nim dwa cup holdery, a z elementów praktycznych kieszonki w przednich fotelach oraz gniazdko dwanaście woltów w konsoli centralnej, a także gniazdko dwieście trzydzieści woltów, ale typu amerykańskiego, więc tu musi być przejściówka, jakbyście chcieli mieć typu europejskiego. Trochę z tyłu brakuje nawiewów, no ale wiadomo, macie również mocowanie Isofix dla waszych pociech. Jedziemy! To co? Jedziemy Fordem Rangerem Raptorem. W ogóle nie byłem w polu. Samochód, który was namawia do głupich rzeczy. Normalnie jak macie korek, to po prostu czekacie grzecznie w korkach inne samochody, ale Raptorem nie. Raptorem sobie myślimy, nawigacja, pyk, coś tu jest, dobra, pyk, to wjeżdżam. Nie ma problemu, że nie przejedziecie. Każdy tym samochodem skrót jest dobry. Ten samochód jest i na asfalt, oczywiście na pole, na góry, na śnieg, na łąki, na lasy, na wszystko. A teraz sprawdźmy Raptora tam, gdzie on się czuje doskonale, czyli oczywiście w terenie. Tor motocrossowy, czyli miejsce oczywiście tego samochodu absolutnie no niepasujące, ale nie, do Raptora pasujące wręcz znakomicie. Po pierwsze, jest to samochód dla grupy docelowej, której nie potrafię sam określić, bo w sumie ani geodeci, ani budowlańcy nie potrzebują aż Raptora. Wystarczy im zwykły Ford Ranger bądź Ford F sto pięćdziesiąt, ale Raptor to samochód dla budowlańców z jajem, dla osób, które potrzebują czegoś innego. Więc, moi drodzy, napęd tylko na tylne koła. Wyłączamy długo kontrolę trakcji. Trzymamy, trzymamy, niczym, niczym chyba to było w Maserati? W którym tak Clarkson długo wyłączał kontrolę trakcji, pamiętacie? Chyba w Focusie S T Q. No, kontra, kontrola trakcji wyłączona, a więc teraz co? Kontrolna ósemeczka, więc sobie ruszamy delikatnie. I teraz oczywiście pełen but. Możemy sobie przykręcić jednego bączka i drugiego bączka. Ten samochód jest nienormalny. Kto z Was kręci bączki w terenie? Oczywiście nikt. Każdy robi to pod Tesco, ale w Raptorze nie. Tutaj robimy takie coś. No i sami zobaczcie, jak to wygląda na zewnątrz. To jest po prostu samochód do zabijania, do naprawdę ah, przepotężnej zabawy. Oczywiście w Raptorze macie wiele zmian. Auto poszerzone, auto wzmocnione, a przede wszystkim ma zawieszenie firmy Fox, czyli amerykańskiej firmy, która dostarcza zawieszenie chociażby do Monster Trucków, czyli jest to oczywiście światowa w tej chwili czołówka pod kątem zawieszeń odpornych na wszystko. No i oczywiście jakiś tam delikatny teren, kręcimy sobie ósemeczkę. Ależ tu jest zabawy, jejku. To auto jest naprawdę do tego stworzone. Dobra, napęd na cztery koła i teraz przejedźmy się. Samochód, który ma być he, autem oczywiście użytkowym, oczywiście samochodem dla osób, które potrzebują przewieźć sobie ciężką paletę na pace. Tam około pół tony mniej więcej przewozimy, ale wersja Raptor ma przede wszystkim być dla kierowcy, bo każdy wchodząc w pick-upa ma przede wszystkim przed oczami zdrowy rozsądek, a w Raptorze nie. To tak podobnie jakbyście sobie kupili Yarisa G R, czyli kupujecie sobie Yarisa. Żono, kupiłem Yarisa. Ona mówi, oż ty mój zdroworozsądkowy kochanie, to nie jest, że Yaris ma tam troszeczkę, troszeczkę więcej mocy, napęd na cztery koła i pięknie wali bąki. To samo Raptor. Raptor jest oczywiście pick-upem dla waszej firmy, abyście mogli sobie kulturalnie, w eleganckich warunkach dojechać na miejsce pracy bądź tam na miejsce wypoczynku, ale z drugiej strony macie woła roboczego, który uwielbia zabawę. To jest samochód, którego możecie męczyć, męczyć, męczyć i on mówi, skończyłeś? Już? Nie, nie skończyłem, kurde, chcę jeszcze. I ten samochód, ja pierniczę, no po prostu to zawieszenie jest niesamowite. Tutaj jest taki potężny skok amortyzatora, że nie jesteście w stanie go dobić. Patrzcie, ja mam w tej chwili hopkę, zobaczcie z zewnątrz, jedziemy sobie czterdzieści pięć na godzinę. No i co? Oderwał delikatnie przód.
Niesamowite jest to auto. To zawieszenie po prostu wytrzymuje naprawdę taki ogrom zabawy, że nie jestem tego w stanie Wam opisać. Mam nadzieję, że trochę to Wam oddadzą przebitki, bo przebitki starałem się zrobić tak, żeby Wam pokazały jak najwięcej emocji, które są w tym samochodzie. Bo jest ich sporo. Zdjąłem kurtkę, zdjąłem czapkę, nawet okulary pogubiłem przez ten test. A to wszystko, żeby ten Raptor pokazał Wam jak najwięcej tego, co potrafi. Oczywiście w ciężkim terenie samochód również ma blokadę tylnego mostu, ma napęd na cztery koła z tą właśnie opcją low, czyli żebyście jechali sobie wolno, taki niemalże traktor. Skrzynia biegowa, dziesięciobiegowa, te pierwsze biegi są takie bardzo wolne, bardzo krótkie, abyście mieli maksymalną siłę pociągową, ale znowu wyłączamy sobie delikatnie E S P, a nawet wyłączymy je całkowicie. I oczywiście kolejnym delikatnym uślizgiem tylnej osi. Panie władzo, czemu pan jechał poślizgiem? Nie, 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 broń Boże. Ześliznęła mi się noga ze sprzęgła. W automacie? Tak, w automacie, panie władzo. Ojejku. I możecie robić tumany kurzu w tym samochodzie. I jedną, i w drugą stronę. I w każdą stronę. Aj, Raptor, Raptor. Dobra, moi drodzy, wracamy na asfalt. Trochę żałowałem, że nie ma silnika teraz z V sześć, bądź nawet może V osiem, takie już trochę marzenia. Ale V sześć wcześniej była w Rangerze, w tej chwili już nie ma, tylko i wyłącznie dwulitrowe biturbo. Oczywiście diesel, ale Newta macie aż pięćset i to oczywiście robi robotę, nie konie, a newtonometry. Więc wjeżdżamy na asfalt, za chwilkę się włączymy do ruchu i samochód Was zaskoczy, bo a, trakcję traci dosyć szybko ten tylny napęd sam. Oczywiście tylko sobie dołączamy potem przedni napęd, a zobaczcie, wciskamy mu kickdowna. No i kurczę, jest dynamicznie. Samochód do pierwszej setki napędzi nam się w dziesięć sekund, czyli całkiem dobry wynik, jak jakby nie było na sporą lokomotywę. Oczywiście opony typu A T ki tutaj trochę Wam tą szybką jazdę tak hamują, jakby mówią, że nie, stówka i wystarczy Ci, mój drogi, nie ma potrzeby jechać szybciej. Natomiast samochód w trasie zaskoczy Was bardzo fajnym wygłuszeniem. Mamy podwójne szyby, moi drodzy, z przodu i przy stu trzydziestu na autostradzie, a tyle jechałem dokładnie z Warszawy do Wrocławia, w samochodzie jest zwyczajnie cicho, jest w nim dokładnie tak samo cicho, jak w jakimś po prostu dobrym suwie. I to mnie bardzo mocno zdziwiło, bo to jest jakby nie było roboczy pick-up. Ogólnie pokażcie mi, dla kogo jest Raptor. No bo zwykły Ranger wystarczy geodecie, rolnikowi bądź budowlańcowi. A Raptor to jest oczywiście auto dla rolnika z jajem, dla budowlańca z jeszcze większym jajem, bądź na przykład dla jakiegoś kafelkarza z jeszcze większym jajem, aby mógł dojechać, kłaść kafelki wszędzie. Tu chyba był skrót z tego, co pamiętam, więc zobaczmy, czy ominiemy sobie korki. A ominiemy Raptorem każdy możliwy korek. Zawieszenie w tym samochodzie. Skonstruowała je firma Fox i to zawieszenie no po prostu wytrzymuje każdą Polską drogę i nie tylko polską. Więc wjeżdżamy sobie na skrócik. Jakaś tam kałuża była, w ogóle nie widziałem. Ta droga, wierzcie mi, że jest naprawdę straszna. A tym samochodem musimy tylko sobie tak zwolnić, załóżmy do czterdziestu na godzinę. Po prostu przejeżdżamy tą drogę. Jakikolwiek skrót przez pole, jedziemy osiem dziewięć dych i nie ma najmniejszego problemu. Samochód nawet na tak skrajnie złych drogach pokazuje, że to całe wnętrze, jakby nie było fordowskie, jakby nie było amerykańskie, jest spasowane bardzo dobrze. Oczywiście Ranger Raptor to samochód robiony dla Europy, no bo w Stanach macie F sto pięćdziesiąt, macie również F trzysta pięćdziesiąt i to są tak zwane prawdziwe pick-upy. A Ranger to oczywiście pick-up na europejski rynek, ale to chyba w tej chwili jeden z największych pick-upów dostępnych na europejskim rynku. Ranger ma bardzo silną konkurencję, ponieważ oczywiście Toyota Hilux, albo Nissan Navara, albo Mercedes X-Klasa to są jego najmocniejsi rywale, ale jak widzimy po statystykach sprzedaży, Ranger sprzedaje się zaraz przy Toyocie praktycznie na równi. I nie bezpodstawnie, bo sam Ranger jest bardzo fajnym pick-upem, który de facto łączy samochód roboczy z samochodem typu rodzinny S U V. A Raptor to samochód, który łączy sam nie wiem co, bo to jest samochód z kategorii samochodów bezsensownych, czyli on nie ma tutaj jakiegoś tam szczególnego argumentu, kochanie, muszę kupić sobie Raptora, po coś taki samochód? I tak potem szukasz w głowie, szukasz, no w sumie <laughs> po prostu fajnie wygląda. I to jest najważniejszy argument tego samochodu. Drugim argumentem jest to, że ma bardzo fajny silnik, a także zawieszenie, które Wam pozwoli na przejechanie przez każdą możliwą przeszkodę. Ten samochód po prostu nie ma dla niego dróg kiepskiej jakości. Są tylko drogi mniej lub bardziej dziurawe, ale po każdej drodze ten samochód przejeżdża bez najmniejszego problemu. Również zadziwia w nim jakby wygoda samego wnętrza. Bardzo wygodne skórzane fotele. To są oczywiście fotele europejskie, nie amerykańskie, a są taki, z taką trochę charakterystyką, załóżmy, że amerykańską. Mają szeroką, y, część pod pupą, a także oparcie, więc tam nawet osoby bardziej duże, bardziej masywne znajdą wygodną pozycję. Idąc dalej, naprawdę fajne multimedia, czytelne zegary oraz po prostu intuicyjność tego samochodu. To samochód, w którym zamykacie schowek młotkiem, w którym klimę ustawiacie w wielkiej amerykańskiej rękawiczce. Oczywiście w tym samochodzie w cup holderze <clears throat> powinna być zamontowana dwulitrowa kola, a ja powinienem być obsypany jakąś solą z frytek, ale nie! Mamy tylko i wyłącznie wodę, więc trudno. Auto, które również w mieście zaskoczy Was dobrą widocznością. Macie spore lusterka, macie również sporą powierzchnię przeszkloną, ale <laughs> macie równie dużą martwą strefę tu w przednich słupkach A. Spore lusterko, które ma plusy pod kątem widoczności do tyłu. <clears throat> Sorka, ale jestem jeszcze, jak to mówią, po chorobie. Natomiast to lusterko w połączeniu z słupkiem A, czy z lewej, czy z prawej strony, potrafi Wam zasłonić spokojnie piętnastu licealistów, bądź już ewentualnie trzech studentów, na przykład informatyki. Więc tutaj ta strefa martwa z przodu jest dosyć spora, o tym pamiętajcie w mieście, w szczególności na przykład przy przejściach dla pieszych. Tu się musimy trochę wychylić, ok, jest pusto, jedziemy. To właśnie w mieście szczególnie mnie w tym samochodzie potrafiło irytować. Natomiast Miałem taką sytuację, kiedy gościu wymusił mi pierwszeństwo i nie chciałem w niego uderzyć, no bo samochód na ramie jeszcze tak wielki, po prostu zrobiłbym niepotrzebnie mu krzywdę, a taka była sytuacja, więc tym autem uciekasz na krawężnik i nie ma żadnego problemu. Tylko było takie już, zjazd z krawężnika, podjazd pod krawężnik. No auto, które jest po prostu irracjonalnie wysokie, ono pozwoli Wam wjechać na każdą możliwą przeszkodę, znaczy może nie każdą, na budynek nie wjedziemy, ale wjedziemy na każdą przeszkodę do samochodów dostosowaną. Jedziemy w trasie i ten samochód również spędziłem z nim tam sporo czasu, bo w szczególności właśnie na autostradach i zadziwił mnie, tak jak Wam powiedziałem, wygłuszeniem po pierwsze, po drugie również asystentami, moi drodzy. Tu nawet jest aktywny lane assist, który działa bardzo fajnie. Zobaczcie, jest teraz łuk drogi i samochód jedzie sam. Utrzymuje linię, tu nam trochę wyjeżdża, no tutaj już byśmy <clears throat> byli na jakimś drzewie, ale generalnie lane assist dosyć długo działa fajnie. Dwa, oczywiście tempomat, a także skrzynia biegu. Skrzynia biegu ma dziesięć przełożeń, więc tutaj nawet w terenie używamy głównie trzech pierwszych biegów. One są takie bardzo krótkie, mają spore newtonometry. Natomiast wszystkie kolejne biegi są to typowe biegi szosowe. I nawet na autostradzie przy stu, załóżmy dwudziestu, wbijamy sobie dziesiąty bieg i macie tysiąc trzysta obrotów, więc ekonomia ponad wszystko. No właśnie, moi drodzy, spalanie w tym samochodzie. Oczywiście pod maską jest diesel i tutaj widzimy <clears throat> sporą przekręcenie śruby przez Unię Europejską, więc pod kątem właśnie spalania ropy w mieście mniej więcej czternaście do piętnastu litrów ropy na sto kilometrów. Nieważne, czy są korki, czy jedziemy dynamicznie, czy nie, po prostu on tyle pali, koniec, kropka. W trasie, na autostradzie do stu dwudziestu są to okolice dziewięć i pół do dziesięciu litrów, przy stu czterdziestu dwanaście, natomiast najważniejsza prędkość w tym samochodzie to jest, to jest dokładnie sto dziesięć. Wtedy nam samochód pali dziewiątkę, jest w miarę ekonomicznie. Do dziewięćdziesięciu, tak teraz potrafi nam spalić, no tamte osiem, dwa do ośmiu i pół litra ropy na sto kilometrów. To nie jest może najmniej, ale weźcie pod uwagę, że macie potężny samochód do wszystkiego, który nie jest lekki, nie jest również szczególnie opływowy, więc ta ekonomia jest całkiem niezła. W Raptorze jest podobny taki ciekawy nawyk kierowców, jak był na przykład, jak miałem, pamiętam, Wranglera Rubicona, czyli kierowca jedzie, siema, siema. Samych Rangerów widzimy sporo, jeżdżą oczywiście w różnych służbach państwowych, jeżdżą w różnych firmach, a także zwykłe Rangery jeżdżą u osób prywatnych i u małych przedsiębiorstw. A właśnie Raptor jeździ u przedsiębiorstw z jajem i właśnie widziałem po drodze kilku kierowców tym samochodem i każdy pozdrawiał kulturalnie. Siema, siema. Auto ma również tego typu syndrom, że na przykład jedziemy sobie w mieście bądź na, na takiej drodze, załóżmy krajowej, dwupasmowej, lewym pasem za kimś, kogoś tam o-, oczywiście wyprzedzamy i auto przed wami zjeżdża.
Nie wiecie dlaczego. To jest po prostu duży, czarny samochód, który w lusterku wygląda naprawdę fajnie. I właśnie po co jest Raptor? To jest samochód, który uwielbiam, bo często zapisuję sobie samochody do testów, które są samochodami takimi właśnie codziennymi, jak Focus, jak Mondeo, jak oczywiście Skoda, oczywiście Superb, tudzież Octavia, bądź inne normalne samochody, które mam Wam pokazać, abyście wiedzieli, jak ten samochód się w tej chwili zmienił. Ale Raptora zapisałem tylko i wyłącznie sercem. Tutaj nie było żadnego rozsądku z cyklu, o, na pewno wielu z Was go obejrzy. Nie! Ja chciałem po prostu nim jeździć i dokładnie po to ten samochód wziąłem i dokładnie po to ten samochód kupujecie, abyście chcieli nim jeździć. To jest samochód, którym jedziemy dla przyjemności. Okej, wykonujemy nim tam jakieś swoje codzienne potrzeby, wykonujemy nim swoją pracę i tak dalej, ale wykonujemy tą pracę z przyjemnością. W tym samochodzie każdy S U V, który stoi obok Was, wydaje się być niski. I o to chodzi. I o to w nim chodzi. I tym akcentem podsumujmy Raptora. Zaczynamy jak zawsze od wad. Po pierwsze, tak jak Wam mówiłem, martwa strefa na skos przez słupki a i lusterka jest dosyć spora. Również na przykład w terenie brakuje mi systemu kamer trzysta sześćdziesiąt, a także przy przekładni automatycznej brakuje mi systemu auto hold. Zalety. Zawieszenie, które po prostu nie ma granic. Tor motocrossowy, jak widzieliście, nierówne drogi, lasy, pola, to zawieszenie jest po prostu znakomite. Dwa, to podwójne szyby oraz dobre wyciszenie tego samochodu w trasie. Ostatnie, to coś, co mi się w tym samochodzie bardzo podoba pod kątem codziennego użytkowania, to system start-stop. Raz go wyłączycie i jest wyłączony. Można, można. To co z tego miejsca razem z Raptorem żegnamy się z Wami, drodzy widzowie. Samochód z kategorii samochodów, które zapisałem po to, żeby się nimi cieszyć. I dokładnie taki jest cel tego auta, aby Was cieszył i dawał Wam przyjemność podczas kolejnych kilometrów. De facto ten samochód nie ma wad, on ma cechy. Są auta, które mają swoje zalety, a także cechy tego modelu. I właśnie Raptor ma cechy i koniec. Oczywiście, no wiadomo, że ma wady, tak? Ale tutaj jednak to oko musimy trochę przymrużyć i to są jego cechy. To jest auto właśnie z cyklu tych aut, które, które jakby oddaję i tak sobie myślę, szkoda, szkoda, bierzemy coś innego, ale szkoda. Także jak się Wam podobało, dajcie suba, dajcie łapkę w górę, a widzimy się na kolejnym filmie. Dzięki bardzo, pozdrawiam!